O Wuhan, to myśmy wiedzieli, że tam jest Wuhan laboratorium, to wszyscy zresztą wiemy już. I tam jest jedno laboratorium w Wuhan i po prostu pomyślcie sobie, ile było szumu przez ostatnie lata, mniej więcej 3 lata nawet, bo tam wszyscy główni politycy jeździli od Obamy po Merkel i tak dalej i tam były pytania, a co to jest, a po co to jest i tak dalej i czy to stamtąd wyciekło, czy nie wyciekło. I z powodu jednego laboratorium, dzisiaj już oficjalnie się o tym pisze, że to jest jeden wielki fake, że stamtąd to wszystko wyszło, dalej się rozpowszechniło i to oficjalnie w telewizji niemieckiej już przynajmniej to jest podawane, w polskiej chyba też, z tego co widzę, to też to tam leci i to jest pokazywane. I teraz patrzcie, co się odkryło w ciągu ostatnich 3 dni na Ukrainie. Te czerwone punkty i fioletowe to są laboratoria broni biologicznej na Ukrainie, należące do amerykańskiego departamentu albo wybudowanego przez amerykański Departament Obrony.
Niesamowite. Ja już to pokazywałem, ale powiem Ci, za każdym razem jak na to patrzę, to kolejny raz się zachwycam nad tą, no jak oni to zrobili, że to ukryli przed nami. Tyle lat.
Znaczy nikt tego nie wiedział, bo na Ukrainę nikt nie patrzy, nie? To jest tak samo jak tu jest gdzieś Czernobyl w tych rejonach, tak samo jak na Czernobyl nikt więcej nie patrzy, tak samo właśnie te laboratoria. Znaczy tu dla mnie cały czas jest, znaczy to jest straszne dla mnie, że to jest, znaczy my wiemy, że życie na Ukrainie nie jest łatwe i tam bardzo dużo ludzi emigruje do Polski, czy do Niemiec, czy do innych krajów europejskich i tam po prostu, znaczy za chwileczkę powiemy jeszcze więcej, co tam się dzieje, znaczy rzeczy, które po prostu w normalnym świecie są nie do przyjęcia. Tu tylko krótko powiem, że tu w okolicach Lwowa są trzy laboratoria, Kijowa i tu, znaczy to jest po angielsku, także nie będę tego kaleczył, Odessa, Charków, Lugańsk, tu w okolicach Krymu też. I tu, znaczy prawdopodobnie jest około 40 takich laboratoriów. Dzisiaj były informacje, że na pewno około 40 i one też są w tunelach, w podziemiach i tak dalej. To nie jest tylko na powierzchni.
I właśnie teraz pytanie, czy to nie było głównym powodem, że tam właśnie nastąpiła ta akcja. I właśnie
Ale jeszcze niedawno była taka informacja, że już planowali na jesień tego roku następny model, w jaki sposób kolejny etap demii załatwić, ponieważ demie mogą tylko być przez 2 lata, później muszą być zakończone, ponieważ następstwem tego, jeżeli by się jej nie zawiesiło, byłby stan wyjątkowy, a do tego właśnie, żeby nie dopuścić, trzeba by go zakończyć, ten stan, i od razu wywołaliby następny. W jaki sposób właśnie z tych baz braliby tą broń biologiczną i poprzez chemtrails by rozpylali je nad naszym niebem. No i w ten sposób zrobiliby kolejną, a to już jest znowu inny wariant i znowu by mogli przez 2 lata to samo robić. Także zobaczcie, jaka pomysłowość.
Tu właśnie Tu właśnie chciałem pokazać tylko, że to, co właśnie było powiedziane, specjalna operacja militarna, Special Military Operation. I to po prostu pasuje do tego, znaczy to na pewno wyjdzie, to my to teraz właśnie tylko składamy te punkty, łączymy te punkty, ale to na pewno będzie pokazane ogólnie, wszyscy to będą wiedzieli. Do tego, co powiedziałeś o chemtrails, to jeszcze raz chciałem pokazać, to są te samoloty z tymi baniakami, które potem to świństwo rozpylają nad naszymi głowami za przyzwoleniem nazistów, że tak powiem.
Tak. Tak.
Tu właśnie to wszyscy już znamy, także to nie ma co na nowo pokazywać. I tu właśnie te ataki, co były na Ukrainie, to potwierdzają też, że właśnie te miejsca były atakowane, Lwów i tam właśnie Kijów, Charków, tu w Odessie, też właśnie tu, znaczy to właśnie taki poglądowy punkt, że tam właśnie są te laboratoria. Także my nie wiemy do końca, co tam się stało, znaczy było opisane, ja wam tu pokażę teraz, dostałem od Asi dzisiaj, dziękuję Asia za to, że mi wysłałaś to. I tu, znaczy może nie będziemy wszystkiego czytać, ale to jest bardzo ważne też, że piszą tu właśnie, że Putin kilkakrotnie dzwonił do Trumpa i od samego początku informował właśnie o tym, co się wydarzyło, że jego żołnierze zniszczyli już 13 laboratoriów broni biologicznej na całej Ukrainie. Znaczy ich jest do 40, jeszcze raz powtarzam, z tego co my dzisiaj wiemy, to jest
No to już jakby nie było, 1/4 już jest.
Musieli przeprowadzać kilka eksplozji i tak dalej. Tu jest druga informacja potem, że Że te Centrum Badań Chorób Zakaźnych przekazały Ukrainie miliardy od podatników. To znowu jest to, że to są pieniądze znowu od nas, nie? Od nas, od innych podatników z innych krajów.
Tak.
Na rozwój broni biologicznej.
Na rozwój broni biologicznej. Tak.
A sam prezydent Żeleński brał udział w łapówkach i tak dalej, nie? Także to jest po prostu, no można powiedzieć,
Czyli oni budują broń biologiczną, którą nas chcą truć za nasze podatkowe pieniądze. To jest straszne.
skąd my to znamy, nie? To po prostu zawsze tak było i to jest po prostu szok.
Tak.
I tu właśnie jest też potwierdzenie, że Putin potwierdzał Trumpowi, że on już od lutego 2020, czyli od 2 lat, ostrzegał Żeleńskiego. Znaczy Żeleński jest na urzędzie od 1919 roku, wybrany na prezydenta i od 2020 był ostrzegany już, że jeżeli nie rozmontuje tych laboratoriów, zrobi to sam Putin. I tu można powiedzieć, że tylko Żeleński odpowiada za to, co się teraz tam dzieje, nie?
No. A kim jest Żeleński, to my sobie za chwilę pokażemy, kim on jest.
Tu jeszcze jest bardzo ważna informacja, zaraz do tego dojdziemy dalej. Snake Island, to by była po polsku wyspa węży.
Znaczy, no Snake Island, być może, że to jest tak dlatego, ponieważ ona jest taka troszkę podłużna, tak?
No, ale to można też dwuznacznie rozumieć, Zygfryd, jeżeli się wie o tunelach i kto w tunelach mieszka, nie?
Tak. Tak. Tak, tak, tak. Można to jako wyspę węży, masz rację.
Zgodnie z informacjami Putina zebranymi przez News, znaczy już tam było, izraelski Mossad opracował niszczycielską broń biologiczną na tej wyspie właśnie. I ona by się właśnie miała rozprzestrzeniać w powietrzu, oczywiście za pomocą chemtrails, no to pokazywałem wam te baniaki i tak dalej, to potem jest rozpylane i spada na nas
I siła rażenia 100%. Ile by było dotkniętych, tyle by zmarło. I to właśnie to, co kiedyś Alois Irlmaier mówił, że jakby właśnie te czarne ptaki przeleciały i rozpyliłyby to świństwo, no to wtedy byłyby te pasy śmierci.
On nawet mówi, ten Irlmaier, o tym właśnie, że jakby ten czas przyszedł, to mają ludzie 3 dni w domu siedzieć, nie?
I tak, i wszystko pozamykać.
Znaczy w sensie
No.
wszystko pozamykać i nosa przez okno nie wystawiać. Także to by miało też sens, nie? No ale to zobaczymy dalej jeszcze. I tu jest ta ostatnia, tu jest końcówka tego. Putin zapewnia wreszcie, że strzelają tylko do celów wojskowych i tak naprawdę żaden, znaczy on tak chce, znaczy tam wiadomo, że tam rozdają broń na Ukrainie i to nie jest takie łatwe i sami do siebie strzelają, bo wam też pokażę zaraz takie nagrania.
Ale taki jest zamysł właśnie, że to miała być operacja precyzyjna i tam na pewno z tego, co wiemy, jaką broń posiada Putin, to na pewno to była operacja precyzyjna.
Tak.
Tu jest ta wyspa, ta wyspa węży, Snake Island. I ja wczoraj oglądałem na Facebooku, ktoś w Polsce postował właśnie taki filmik i to wszyscy się śmiali do rozpuchu, bo to jest malutka wysepka i takie nagranie krąży, jak podjeżdżają wojska rosyjskie i przez megafon mówią właśnie, nadają, żeby się poddali, żeby czasami nie walczyli, że mają porzucić broń, bo inaczej będą zbombardowani i tak dalej. No i to ktoś sobie jaja z tego robił i to było jedno wielkie pośmiewisko. I teraz sobie pomyślcie tak naprawdę, że my wiemy, jak te tunele wszystkie funkcjonują, jak to jest wszystko połączone i w tym momencie, jeżeli tu jest wejście do tunelów albo wejście do podziemnego laboratorium i wtedy, znaczy o tą wyspę to jest o tyle ważne, ona leży tutaj właśnie przy Rumunii. Tu jest taki cypelek właśnie, co należy jeszcze do Ukrainy. Odessa, znaczy my wiemy, w Odesie są te wszystkie kanały, te tunele.
Tak.
To jest ten węzeł tam właściwie jeden z najważniejszych handlu dziećmi i ludźmi. I tu jest ta wysepka malutka. I tu to jest podobno 30 kilometrów od wybrzeża. Także tu jest jeszcze Ukraina, tu już jest Rumunia. Tam cały czas były walki pomiędzy, znaczy kłócili się właśnie całe lata o tą wysepkę, co ciekawe, nie? Bo to właśnie jak wam tu pokazywałem, to jest taka malutka wysepka i oni po prostu się kłócili, czy to ma być czy ma należeć do zachodnich sił, do Rumunii, czy do Ukrainy. Ostatecznie zostało przy Ukrainie. I tu ja poszukałem stare, stare mapki tuneli i tu jest właśnie taki tunel, znaczy taki tunel pomiędzy, znaczy przez Berlin, Wrocław idzie i tu by było na 100% właśnie przez tą wysepkę też, aż do Azerbejdżanu. Znaczy to też było na podstawie tam jakichś trzęsień ziemi, ale było też podawane, że ta wyspa leży na linii tunelów z Jerozolimy, Ankara i Odessa. Także to są Jerozolima, Ankara, Odessa. Także tu w tym przecięciu by też było, nie? Także to jest ciekawe, my wiemy, co się działo na wyspie Epsteina. Tam też są wszystkie połączenia tuneli i tak dalej. To wszystko będzie na pewno pokazane. To jest wiadomość, żeby to zobaczyć. My to mówimy teraz, jest punkt do połączenia, a to na pewno kiedyś będzie potwierdzane i to na pewno kiedyś wyjdzie.
Tu jeszcze jest jedna informacja właśnie, że to te Biowaffenlabory, znaczy to jest też właśnie ważne, żeby potwierdzić, że to nie są biolabory, znaczy, że to nie są laboratoria biologiczne, tylko biologiczna broń laboratorium, nie?
No.
Was wird Russland in der Labor finden? Co znajdą Rosjanie w tych laboratoriach, nie? Także to jest bardzo ciekawe, no zobaczymy dalej, jak to się wszystko potoczy. Tu jeszcze jest jedna informacja właśnie też, że tajne właśnie Biowaffenlabore in Ukraine i właśnie takie zapytanie.
To jest jedno z powodów, dlaczego Rosjanie startują tą operację militarną na Ukrainie, bo chodzi o to, żeby rozbroić i zniszczyć te laboratoria broni biologicznej.
Mhm. To się na pewno wszystko potwierdzi, no zobaczymy, trzeba patrzeć dalej.
Ja tutaj taką małą mapkę mam, ona jest troszeczkę bardziej większa, gdzie tutaj są te właśnie rozmieszczone.
Tu właśnie jest punkty, tu jest dokładnie, bardzo fajna mapka, dokładnie, wszystko widać. Tu jest Odessa właśnie też na dole
No. Także słuchajcie, jesteśmy, mydlą nam oczy, ile wlezie, jak to wszystko teraz powychodzi na jaw, jakie przekręty oni z nami robili, no to będziemy się jeszcze wszyscy dziwić.
i widać.
No ale cóż, tak to jest w tym ujawnieniu. Kłamstwo i zło jest wszechobecne, a wszystko teraz siada naraz.
Mhm. Zygfryd, ja chciałem jeszcze dodać do tego, tu mam właśnie dwie informacje jeszcze zapisane, to jest trochę inne informacje. W 2022 roku, to jest ta informacja właśnie z 24 lutego 2022. I tu jest właśnie taka informacja, czekaj, to trochę poszerzę, żeby to było dobrze widać. Jak ktoś chce, to może czytać nawet, a nie, to nie idzie tak. To zrobię tak. Niemcy wysłały mobilne krematoria, czyli przenośne krematoria, żeby pomóc sprzedawać organy do Unii Europejskiej. Żeby po prostu to przykryć, nie? Znaczy w sensie były działania wojenne, wojskowe i tam jakiś żołnierz był ranny, to właśnie tutaj pisze, że tego żołnierza specjalnie nie ratowali albo się nie starali za bardzo, żeby go ratować. I tu właśnie pisze, nach Angaben ukrainischer Diplomaten werden verwundete Kämpfer der ukrainischen Streitkräfte absichtlich nicht medizinisch versorgt. Czyli to znaczy, że specjalnie tych rannych jakby zostawiali.
Aha, tak, żeby ich jako dawców organów użyć.
Dokładnie. Organy wyciągali, ciała spalali, dlatego te mobile krematoria, nie?
Żeby to ukryć, ponieważ tych ciał było za dużo, więc najzwyczajniej jechać z czymś takim, mówię ci, pomysłowość mają, to im trzeba przyznać.
Wszystko. Tutaj jeszcze do tego chodzi, zobacz, jak oni kasowali za to, nie? Że to było w wartości do 100 tysięcy dolarów, nie?
Ja cię kręcę.
I też nie zostawało nic, bo wszystko było spalone i nikt nie mógł sprawdzić, nikt nie mógł spytać, co było naprawdę i tak dalej, nie? Także to jest w tym momencie, to się dzieje, to jest potwierdzone właśnie przez te kanały i to jest teraz na Ukrainie, nie? Tu jeszcze raz ta wysepka. Także zobaczymy. A tu jest jeszcze ciekawa informacja, bo to jest 300 kilometrów do tych jaskiń, do tych tuneli Buczegi.
No popatrz.
Także to się wszystko powoli składa. Tu jest też cały czas pełno wojska w Buczegi, tam cały czas są skany, to wam pokażę później.